Dzień dobry. Witam po kolejnej dłuższej przerwie. Niestety takie dłuższe przerwy są w obecnej chwili wpisane już w ten kanał, gdyż ponieważ no niestety takie są uroki budowania na odległość i budowania domu, no powiedzmy, może nie tak w stu procentach, ale raczej takimi własnymi siłami, w sensie bez, bez takiego kredytu typowo hipotecznego, który no, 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 w którym to wypłacane są transze na kolejne etapy i można powiedzmy tą budowę pociągnąć praktycznie od A do Z w czasie takim ciągłym, bez, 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 bez żadnych jakichś tam większych odstępów, takie jak to w przypadku moim e, mają miejsce. Mam nadzieję, że mm, jakoś to w miarę nie za wiele e, wytłumaczyłem, o co mi chodzi. E, no i co? Pojawiam się znowu na kanale, dlatego że e, wreszcie została zakończona całkowicie elektryka. E, wróć, nie całkowicie. Została zakończona w taki sposób, e, że można iść dalej, czyli, czyli działać z tynkami. A dlaczego nie została zakończona w stu procentach? Dlatego, że te brakujące procenty znajdują się w kotłowni. Już tłumaczę, o co chodzi. W kotłowni jest rozprowadzone światło, jest doprowadzony prąd do osobnej rozdziałki, która to będzie obsługiwała kotłownię, która to będzie obsługiwała no, cały system ogrzewania, dodatkowo agregat do klimatyzacji. A jako że w kotłowni i tak będą płytki, więc um, jakieś tam parę bruzd, które nie, na pewno nie, nie są nieuniknione, e, będzie można zrobić już w tynku. E, nie będzie w ogóle to przeszkadzało, dlatego że, że tak jak wcześniej powiedziałem, będzie to przykryte płytkami. Elektrykę już taką konkretną w kotłowni skończymy wtedy, jak będzie już wiadomo, co będzie na wyposażeniu tej kotłowni, jakie, jakie urządzenia, jakie elementy, gdzie będą stały. No i dlatego właśnie w tej chwili nic więcej nie robiłem, nie zlecałem, bo przynajmniej nie było. Nie robiliśmy nic więcej oprócz tego światła i tej, i tej rozdziałki, no gdyż nie było sensu. Nie przedłużając, nie rozwodząc się tak bardzo nad tym tematem, zapraszam Was na trzeci, już ostatni etap z prac elektrycznych. Jak zobaczycie za chwilę, jest to kontynuacja moich prac, które robiłem w sierpniu na urlopie. No a później to zobaczycie tylko kilka zdjęć, które zostały wykonane już po, po skończeniu pracy.
No i przejdziemy też do podsumowania tego całego, tej, tej, tego etapu, tej inwestycji, jak to w ogóle wyglądało cenowo. Jeszcze raz, nie przedłużając, zapraszam na materiał. Puściliśmy sobie kabel zasilający, puściliśmy sobie przy okazji, żeby dwa razy nie robić tej samej roboty, puściłem kabel zasilający do napędu bramy, puściłem kabel, zasi- kabel zasilający, puściłem przewód do wideomofonu. I co jeszcze sobie puściłem? Puściłem sobie jeszcze jedną peszel pustą z pilocikiem, po to, żeby w przyszłości podłączyć sobie do domu jakieś, jakieś źródło internetu. Teoretycznie jest szansa na to, żeby tutaj podciągnęli światłowód. Światłowód jest podciągnięty do takiej wioski, która jest tak mniej więcej ponad kilometr stąd. W sumie to może gdzieś koło kilometra, tak po linii prostej, przez pola. Czekam na informacje odnośnie tego, tego podłączenia od firmy, która, która właśnie ma ten światłowód w sąsiedniej wiosce. Także trzymam kciuki, żeby się to udało. Jest tu nas parę osób chętnych. Jakby ten światłowód nam tu podciągnęli, to by było rewelacyjnie. Poszedł pierwszy kabel. Zasilanie gniazdek do pokoju nad garażem. Zaraz ciągniemy następny, także w końcu się udało wystartować już tą właściwą elektryką. Właściwą, no bruzdowanie to też element elektryki. No ale teraz to w końcu te kable.
O, koniec kolejnego dnia. Koniec kolejnego dnia roboczego. Tak naprawdę chyba ostatniego dnia roboczego, takiego od początku do końca na tym urlopie. Eee, jutro sobota, coś tam się podłubie jeszcze troszkę, ale już nie cały dzień. Spotkanie z tynkarzem jest też zaplanowane. A dzisiaj kończę dzień pracy z efektem takim, że udało mi się przynajmniej rozprowadzić zasilanie na poddaszu. Praktycznie całe. Został tam chyba korytarz, ale to korytarz muszę jeszcze obmyśleć, albo, albo zostawię to Krzyśkowi. Trochę ciemno, nie wiem, czy wszystko widać będzie. Gniazdka wszystkie są podciągnięte. Sypialnia. Pokój pierwszy. Pokój drugi. Wszystkie kable idą na dół do garażu, do rozdziałki. Rozdzielni oczywiście jeszcze nie mam. Czekam już, o, żeby was nie oszukać, to kurde, już ponad tydzień. Tak, gniazdko multimedialne.
Tak wygląda następny pokój, łazienka. Łazienka. Tu podejście osobne pral-, do pralki, do suszarki. Tu podejścia do gniazdek przy lustrach. Tutaj gniazdko do grzejni-, do grzałki w, w grzejniku w drabince. A tu zostawiłem też zapas przewodu do sterownika temperatury, bo tak naprawdę nie wiem, gdzie go, gdzie go umiejscowić. To też zostawiam fachowcom. No i ostatni pokój jeszcze. Jutro może uda mi się skończyć salon, bo zacząłem, ale e, skończyła mi się szpula kabla i muszę przynieść drugą, ale w tej chwili tak już to nie ma sensu, bo już mnie wołają, już po dziewiętnastej jest. E, młodsze dziecko już na pewno śpiące, także żeby nie było tragedii, dramy, to zwijam się zaraz, jedziemy do domu. Dziecko zaśnie pewnie po drodze, pójdzie spać. No i trzeba się troszkę wysypiać, zacząć wysypiać, bo za parę dni wracamy do Niemiec. Tutaj mi nie starczyło przewodu do następnego gniazdka. Ciachnąłem, tutaj będą resztki na jakieś łączenia w środku w łóżkach. Także to muszę jutro podciągnąć do końca. Kuchnia jest zrobiona, bo najpierw ciągnąłem dwa i pół kabelek, więc on jest tutaj, cała kuchnia jest na dwa i pół. Hmm. Żeby nie było, e, każde pomieszczenie ma osobno, znaczy ma osobnego S A, będzie miało osobnego S A i od S A do, czyli od bezpiecznika w rozdzielni do pierwszego gniazdka jest puszczony kabel dwa i pół. Od pierwszego gniazdka dalej w pokojach jest puszczona półtorówka, bo nie ma takich obciążeń, tak stwierdził elektryk, że nie ma takich obciążeń. No rację ma, po co, po co wsadzać dwa i pół kabel do, nie wiem, do telewizora i do routera, czy tam do switcha, czy do dekodera jakiejś tam telewizji. Bez przesady, także fajnie, że takie, takie coś podpowiedział. No i co? Żegnamy się dzisiaj. Oby jutro też udało się jak najwięcej zrobić. Oby się udało fajną rozmowę, efekt, owocną rozmowę przeprowadzić z... Tu jeszcze jesteśmy w spiżarce, ale to ciemno. Spiżarki nie podpłynąłem.
Już dzwonią po mnie. <laughs> No, aby była owocna jeszcze ta rozmowa mm, z tynkarzem, żeby to wszystko fajnie jakoś ustalić, bo nie będzie nas podczas tynków na pewno. Tu też chyba, a tak, kończyłem szpulę dwa i pół kabla i też do pierwszego gniazdka. Później będę musiał następną, a nie, dwa i pół muszę dokupić, bo <laughs> poszło mi już dwieście metrów. Poszło mi dwieście metrów w sumie dzisiaj dwa i pół i poszło mi sto metrów, no tam nie liczę tych resztek, które, które musiałem ściąć przy końcu, i sto metrów półtorówki. Także na dzisiaj koniec. Siemanko. Ostatni dzień, e, ostatni dzień roboczy na tym urlopie. Tak naprawdę pół dniówki, bo przez dwa tygodnie codziennie praktycznie od rana, od wczesnego przedpołudnia do wieczora budowa, robota i tak dalej. No a dzisiaj w końcu, że uda nam się chociaż jednych znajomych odwiedzić. No bo nie widzieliśmy się z nimi już pół roku. Ostatnio też, e, ostatnio też e, nie było jak. E, Także pasuje odświeżyć kontakty, nie stracić kontaktów, skoro mamy i tak też tutaj między innymi dlatego, że skoro mamy tutaj wrócić, mieszkać, znaczy nie chcemy po prostu, nie chcemy stracić, ograniczyć kontaktów sobie. Hmm, troszkę ciemno się zrobiło chwilowo. No, e, także mam dzisiaj tak naprawdę maks półdniówki, bo w tej chwili już jest grubo po dziesiątej, chyba nad pół do jedenastej. E, do godziny myślę piętnastej maksymalnie będę mógł coś tutaj porobić. E, będę coś mógł tutaj porobić. E, a potem no, trzeba się coś tam wykąpać troszkę, bo pewnie się zgrzejemy, trochę się zakurzymy. E, no i, e, i co? I później, e, później spotkanie z przyjaciółmi, z tymi znajomymi. E, mm, w międzyczasie jeszcze myślę gdzieś tak w ciągu godziny powinien przyjechać pan od tynków. Musimy sobie tutaj obgadać parę rzeczy. E, także no, czasu mam mało, no ale chcę go jeszcze jak najbardziej wykorzystać, dlatego nie będę przedłużał, tylko zabieram się do roboty, kontynuuję elektrykę. Muszę zrobić jeszcze parę przewiertów e, na zewnątrz, na oświetlenie zewnętrzne budynku. E, może mi się uda jeszcze parę bruzd zrobić, o których, których zapomniałem. E, dzisiaj wpadł mi jeszcze wczoraj, co, tak, wczoraj, wczoraj, tak szczerze powiedziawszy, wpadł mi jeszcze jeden pom- znaczy pomysł. Pomysł miałem kiedyś, tylko przypomniał mi się taki pomysł, że tak jak tu jestem właśnie w salonie i tutaj będzie e, telewizor, zaraz wam pokażę. Tu, o, tu jest właśnie, za moimi plecami to gniazdo, zaraz, Cyk, cyk, jakoś tak chyba. Tu jest to gniazdo multimedialne i obok tutaj, za tym gniazdem przy ścianie, będę chciał jeszcze puścić taką bruzdę. E, taką bruzdę i peszel chcę zostawić przed tynkami, a jak nie uda mi się, to poproszę o to tatę i, i Krzyśka, żeby zrobili mi taką peszel i tą peszlą chcę mm, puścić przewody audio do kina domowego, żeby sobie wyjść tutaj z R T V-ki, z, z centralki kina domowego, wyjść sobie na sufit podwieszany tam wysoko i sufitem podwieszanym na górze już rozprowadzić przewody do głośników. Głośniki będą podwieszone pod, pod sufitem zaraz, także mam takie rozwiązanie w mieszkaniu, które robiłem tam chyba z dziesięć lat temu remont. W sumie fajnie to wyszło i, i chcę to samo mieć tutaj. Także zabieramy się za robotę i, i tak. No a tutaj, tak jak wcześniej wspomniałem, wrzucam Wam kilka zdjęć, które zostały wykonane już po skończonej pracy. Na niektórych zdjęciach już nawet widać też sprzęt panów od tynków. No a tutaj widzicie właśnie z tyłu budynku po lewej stronie skrzyneczkę z gniazdkami różnymi. To jest właśnie w tej chwili jedyne źródło zasilania w domu, bo wszystko jest schowane w puszkach. Na szczęście rzutem na taśmę udało się zrobić tą elektrykę, udało się też załatwić bardzo szybko licznik, także tynkarze <laughs> weszli już na roboty bez żadnego problemu, jeśli chodzi o, o zasilenie tych agregatów. Tak jak wspomniałem na początku, czas na podsumowanie inwestycji pod tytułem instalacja elektryczna.
Powiem tak. Koszt materiału, jaki poniosłem na, na elektrykę, nie będę się tutaj już rozwodził nad jakimiś tam złotówkami czy tam miejscami po przecinku. Powiem Wam tak w zaokrągleniu, ale to jest bardzo zbliżona kwota, bez tam paru groszy czy tam paru złotówek. W każdym razie do sedna. Materiał na instalację elektryczną kosztował mnie dziesięć tysięcy złotych. Z tym, że zazwyczaj jak ktoś taką elektrykę robi, to to, co mu zostanie, to oddaje. Ja co prawda oddałem, ale nie wszystko, dlatego na pewno parę stówek jeszcze by odeszło, ale zostawiłem sobie chociażby resztę skrętki komputerowej. Wziąłem cały karton, tam jest chyba trzysta pięć metrów, poszła, nie wiem, może połowa, może nawet nie, ale taki kabelek zawsze się przydaje. To jest raz, a dwa, zamierzam jeszcze wykonać sobie instalację takiego domowego monitoringu. No i do tego będzie mi potrzeba jeszcze sporo tego kabla, także na pewno on mi się przyda i dlatego go zostawiłem. Zostawiłem też trochę, trochę resztę ze szpuli trzy razy dwa i pół. Wiadomo, będzie mi też potrzebny do kotłowni. Będę pewnie musiał jeszcze sobie dokupić troszeczkę kabla, takiego jak na przykład pięć razy. I tutaj też muszę się skonsultować z elektrykiem, czy wystarczy pięć razy dwa i pół, czy trzeba by było lepiej położyć pięć razy cztery do grzałki, do bufora. Planuję tam wsadzić na pewno szóstkę. Może, może wsadzę dziewiątkę, ale chyba raczej zostanę przy szóstce. Plus jeszcze trójka. To znaczy mam zamiar do bufora wsadzić grzałkę szóstkę na dół, a trójkę gdzieś tam wyżej. Albo wsadzić dziewiątkę i trójkę, albo ewentualnie wsadzić szóstkę i dwie trójki. Ale to jest już temat na osobny odcinek, który będę chciał tak czy tak nakręcić odnośnie ogrzewania, planowanego ogrzewania. Będę musiał to też jeszcze skonsultować z kilkoma osobami i z internetem, co tu zrobić, żeby było dobrze, znaczy które rozwiązanie by było najbardziej optymalne, najlepsze. No, także wróćmy do... Kurde, jak zwykle odchodzę z tematem gdzieś daleko. Wróćmy do, do, do sedna sprawy, czyli do kosztów instalacji tej elektrycznej. Także tak jak powiedziałem, materiał to dziesięć tysięcy.
Robocizna. Robocizna to zostanie moja słodka tajemnica, dlatego że to jest bardzo indywidualny przypadek, ponieważ ja tą elektrykę zacząłem, zrobiłem większość bruzdowania, zrobiłem też otwory na puszki, położyłem trochę przewodu. Pierwotnie miał to kończyć właśnie ten mój znajomy Krzysiek i tata miał mu pomagać, czy tam ktoś jeszcze z doskoku do pomocy, ale wyszło to troszkę inaczej. Krzysiek to zrobił, dokończył. Tak jak mówię, jak to tam wyszło, jak się rozliczyliśmy, w jaki sposób, co i jak, to mówię, zostawię to dla siebie. <laughs> Ale żeby zaspokoić Waszą ciekawość, to w moim domu wyszło jakieś sto dziewięćdziesiąt punktów, około. Nie będę już tu mówił konkretnie co jak, zaokrąglę, około sto dziewięćdziesiąt punktów i standardowo elektrycy w naszych stronach biorą od punktu jakieś czterdzieści złotych, to jest minimum. To znaczy zaczyna się od czterdziestu złotych i to jest tylko sama robocizna, to nie jest robocizna z materiałem. No i szybko licząc, prawie dwieście punktów, już tam nie rozdrabniam się na jakieś tam roz-, łączenie rozdziałek czy coś takiego, no za taką instalację trzeba by było zapłacić, jak taką instalację jak moja, zapłacić jakieś osiem tysięcy, od ośmiu tysięcy złotych wzwyż. To już kwestia tego, jak by się ktoś dogadał z elektrykiem. Także no, fajnie, trochę mi się zau-, udało mi się zaoszczędzić. Cieszę się z tego powodu bardzo. No także na taką instalację elektryczną e, trzeba w sumie przeznaczyć jakieś od osiemnastu tysięcy złotych. Dużo, niedużo, nie wiem. E, taka instalacja była mi potrzebna, została ona zrobiona powiedzmy tak indywidualnie, tak jak na jednym zdjęciu zobaczyliście na pewno e, jest też skrzynka taka z siłowa na zewnątrz budynku, żeby można było tam jakieś większe sprzęty podłączyć. Obok też zobaczyliście gniazdo siłowe, które wisi. To jest też takie wyjście na agregat w razie awarii prądu, jakby trzeba było się wspomóc chociaż przynajmniej chwilowo agregatem. Także takie rozwiązanie też zostało zastosowane. I co? No właśnie, to też zostało podpięte do skrzynki, do rozdzielni w kotłowni, więc, więc nie tylko światło zostało zrobione w kotłowni, ale także i to. No i co? No i chyba na tym zakończymy. Zobaczyliście, w końcu przebrnęliśmy przez te wszystkie etapy. Zobaczyliście, jak to mniej więcej wyglądało u mnie z, z ze zrobieniem tej elektryki i powiedziałem Wam, jak to wyglądało kosztowo, jaki koszt mniej więcej takiej instalacji w takim domu się przedstawia, czyli materiał plus robocizna.
Jak chcecie, to możecie coś wrzucić od siebie, jakieś przemyślenie, jakieś tam takie rzeczy, które Wam na, do głowy przychodzą. Możecie porównać na przykład z takim kosztem w Waszych stronach. Ja też chętnie poznam, powiedzmy, nie wiem, jakiś region Polski i, i cenę za punkt z materiałem, bez, jak to mniej więcej wygląda u Was. Także zachęcam do udziału w dyskusji. Zachęcam do śledzenia kanału, zachęcam do subskrypcji, do łapek w górę. No łapek w dół, jeśli się nie podoba, ja nie nastawiam się tutaj na jakieś tam zbieranie łapek, tylko każdy ma swoje jakieś tam spostrzeżenia i każdy może sobie wyrazić swoją opinię. A dzisiaj to wszystko. Postaram się w niedługim czasie wrzucić kolejny film z tynków, dlatego że na chwilę obecną, tą, której teraz ten materiał wrzucam, kręcę i, i wrzucę na, na kanał, to tynki mają się ku końcowi, także myślę, że za tydzień będę w stanie wrzucić jakiś taki no, krótki filmik, bo nie mam tego dużo, nie, nie mam, nie mam dużo materiału z wiadomych względów. Wrzucę film na temat tynków, zrobimy też podsumowanie, bo myślę, że za parę dni będę już z tymi tynkami rozliczony. Coś Wam powiem na temat planów jakichś na, na, na przyszłość i, i tak to będzie wyglądało, tak, tak mam zaplanowane. Także trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.